Muszę powiedzieć, że dosyć rzadko jestem przedmiotem albo podmiotem karykatury. Nawet zastanawiałam się dlaczego. Pewnie dlatego, że mało we mnie cech charakterystycznych. Skromna moja osoba jakoś nie uruchamia e, karykaturzysty e, do tego, żeby się zmierzyć z moją twarzą, chociaż ja w niej widzę parę takich bardzo, bardzo e, e, cech, które mogłyby być dobrym kąskiem dla karykatury. Tu muszę powiedzieć, że zostałam bardzo łagodnie potraktowana przez autora, dlatego że właściwie to można powiedzieć, że jest to mój portret. No ale jeśli się spojrzy na całość, to trzeba powiedzieć, że wyobraźnia artysty głęboko sięga.